Dobra, kontynuacja. No porobili mnie, są już mieli jakiś, dobra. Nie wiem, nagrywamy z, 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 nie wiem, nagrywamy znowu dziesięć minut, co mi tam. Nagrywamy dziesięć minut. No nie, naprawdę? Drugi Frank, drugi Frank, drugi Frank, drugi Frank. No ja cię sunę, no. Ja, ja sobie biorę kogoś innego może. Nie wiem, Mortis sobie biorę. Albo nie, Mortisa nie. Sedego wybiorę. Cordeliusa, czy jak on tam miał. Sego albo nie. Albo nie, nie, nie. No, nie. Eee, Rico sobie biorę. Albo nie, no nie Rico, nie. No dobra, tego Grzyba. Grzyba sobie biorę. I tak nie mam już odwrotu. Także gramy grzybem. No i Frank, no i Frank, no i mnie porobią. A ten przy... Leon? Dzień dobry. Czyli jak będę miał Leona, to muszę uważać na Cordeliusa, bo wiem, że mnie porobi. Ktoś mnie widzi, ktoś mnie widzi, ktoś mnie podgląda. Ona córu, tylko Mona Lisa, hej. Nie długo czekam, by powiedzieć jej. Sorry za to? Ale sobie po prostu śpiewałam, bo oczekuję na tą nową piosenkę Paliona. Dobra, ale nieważne, nie o tym, nie o tym odcinek, nie o tym. Dzień dobry, panie Franku. Szko... Te, ta, ni, ta... No nie, no wiedziałem, no. No, chociaż plus trzy. Oho, dobra. O! Kable mi się porozwalały. Aha. Dzień dobry.
No nie, no minus trzy, dostałem trzy i minus trzy, no to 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 to. D B, D, B, D, B, D. B, D, B. Do pięciu nagrywam. Albo nie, nie, nie wiem, to nie. Aż się skończy nagrywanie i tyle. Albo po, po, po tej rundzie, po tej rundzie skończymy, bo ja jeszcze muszę na tego Mimka czekać, żeby wam nagrać ten odcinek. O ile w ogóle zdołam, nie? Bo nie wiem, czy, czy w, akurat wtedy wróci mama, nie? Eee, nie, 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 nawet. E, jak będziecie coś w tle słyszeć, to sorry. W ogóle ja nie wiem, czy, czy mnie słychać źle. <gasps> Nie, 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 to jest, nie, to, to, to już nie, dobra. E, ja się będę z wami żegnał, dzięki za oglądanie. Do następnego, znaczy oczekujcie na odcinek z Mimkiem. Sayonara.